Ogólnopolska Aleja Zasłużonych Ludzi Morza imieniem marszałka Józefa Piłsudskiego. Ideą jest tak naprawdę co roku upamiętnianie osób, które w sposób istotny zasłużyły się dla, można powiedzieć w skrócie, dla naszego morza, czyli były związane czy to z jednostkami wojskowymi, czy z gospodarką morską, czy z uczelniami wojskowymi, które w sposób taki aktywny działały na rzecz tego, żeby Polska była w sposób taki bezpośredni i jeszcze bardziej taki utożsamiała się z naszym morzem.
Żadne dokumenty po księdzu Wryczy pisane, z wyjątkiem tych, które były w IPN-ie, tych, które były w ubeckich czy innych archiwach, czy w niemieckich, nie zaistniały. Trudno powiedzieć, co on robił w czasach kilomackich, gdzie przebywał, bo dokumentów nie ma.
W zeszłym roku niestety nie mogliśmy świętować z powodów pandemicznych. W tym roku już te wszystkie obostrzenia już nam pozwalają na taką uroczystość. Trochę żałujemy, bo zeszły rok był tak naprawdę bardzo szczególny. Mieliśmy stulecie zaślubin Polski z morzem, dodatkowo stulecie tak naprawdę powstania pierwszej floty handlowej, szczególnie tutaj w miejscowości Rewa, bo pierwsza flota handlowa miała swoje początki właśnie w miejscowości Rewa. Natomiast w tym roku świętujemy to ze zdwojoną siłą. Odsłoniliśmy trzy gwiazdy, które zostały wybrane w zeszłym roku, jedna, która została w tym roku wybrana.